Wykonanie rolady rozpoczynamy od upieczenia biszkoptu. Oddzielam białka od żółtek i białka ubijam na sztywną pianę. Żółtka ucieram z cukrem. Utarte żółtka dodaję do ubitych białek i dalej miksuję na wolnych obrotach. Ciągle mieszając dodaję przesianą mąkę połączoną z proszkiem do pieczenia. Tak przygotowaną masę przekładam do formy wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasto wstawiam do piekarnika nastawionego na około 175 stopni i piekę około 20-25 minut. W międzyczasie przygotowuję masę do rolady. W połowie szklanki wrzątku rozpuszczam dwie galaretki truskawkowe. Gdy galaretka się rozpuści, dodaję zmiksowane truskawki. Ja użyłem mrożonych truskawek, ale mogą być też świeże. Całość dokładnie mieszam i pozostawiam w chłodnym miejscu do wystygnięcia. Biszkopt się już upiekł, odcinam spieczone brzegi i przecinam go na pół. Roladę zwijam razem z papierem do pieczenia i pozostawiam do ostygnięcia. Po wystygnięciu nakładam masę truskawkową na biszkopt. Rozprowadzam równomiernie na całej powierzchni. Zwijam roladę i pozostawiam do całkowitego ostygnięcia masy truskawkowej. Po 2 godzinach przebywania rolady w lodówce można ją kroić i podawać. Życzę smacznego.